Witam Was w kolejnym odcinku kursu programowania w P H P. E, powiem Wam co nieco o czymś takim jak print. E, print, podobnie jak echo, nie, nie są, nie są funkcjami, jest to um, tak jakby konstrukcja tego, element konstrukcji tego języka, języka P H P. No i do czego służy print? Print służy do wypisywania tekstu. Ale jaka, ale jaka jest różnica pomiędzy print a echo? A to o tym zaraz Wam powiem, a tylko na razie napiszę właśnie ten program. A tutaj świecie i sobie jakiś, jakiegoś breaka sobie wypiszemy. A tutaj print. Hmm. Witaj świecie. Ok, zapisujemy to. Odpalamy przeglądarkę, już mam ustawiono na localhost, więc, mm, więc sobie teraz od razu odświeżę. No i patrzymy, co mamy. Mamy dwa identyczne teksty. A teraz sobie patrzymy, jak wygląda kod źródłowy tej strony. No, nie widać żadnej różnicy pomiędzy jednym tekstem a drugim tekstem. Więc właściwie jaka, <laughs> jaka jest różnica pomiędzy echo a print? <clears throat> No, pierwszą, <laughs> pierwszą pewnie widzicie na... Pierwszą, pierwszą widać na... Jedną widać na pierwszy rzut oka, a, czyli to, że print jest dłuższe. Ma więcej liter. Drugą, której nie widać na pierwszy rzut oka, to to, że print jest wolniejszy. <laughs> Co to znaczy wolniejszy? Wolniejszy, wolność, czy tam w ogóle prędkość w takich, w takich sprawach jak wypisywanie tekstu, a jakiegoś większego znaczenia nie ma. Natomiast jakbyście musieli, nie wiem, wypisać setki tysięcy linijek, jakiś duży blok, blok tekstu, to wtedy można byłoby jakąś różnicę zauważyć. No i trzecia różnica, której też nie widać na pierwszy rzut oka, to to, że print jest po prostu starszy. Print jest, nie wiem, chyba od pierwszej, od pierwszej wersji, od pierwszej wersji P H P. Echo, z tego co się orientuję, zostało dodane później. No dobrze, to, to tyle w tym odcinku. Więc teraz nie powinniście być zaskoczeni, jeżeli zobaczycie takiego printa w jakimś, w jakimś pliku, przeglądając jakiś plik, jakiś plik z kodem P H P. Dobrze, zachęcam Was oczywiście do subskrybowania mojego kanału.